No i witam, witam moi drodzy. Wszędobylska samochwała jest dzisiaj w Mrzeżynie. Tak sobie jadę wybrzeżem i tak po kolei zwiedzam. Teraz jesteśmy po wschodniej stronie Mrzeżyna, falochron wschodni. No i tutaj jest kanał. Tam mamy mnóstwo stateczków, łódeczek, yy, tam kamperów. I tu mamy kanał. Też fajny spacerek. Moi drodzy, idziemy sobie teraz tym falochronem. Nic nie zobaczę, co jest nad, bo wysoko. Yy, ani mi chyba nie da wspinanie się na paluszkach. Chociaż może coś tam, coś tam. Poczekajcie, poczekajcie, poczekajcie. O, jest! Jest plaża. Jest morze, jakie spokojne morze. No jakbym się wyciapciała. No ale... Ale... No nie mam stroju. Ja wam pokażę wam dalej. Ja będę szła przy murku, a wam pokażę, co tam jest. O! A tutaj... A tutaj mamy, a proszę, kaczuszki. Kaczuszki mają krótkie nóżki. Była taka piosenka. Kaczuszki, kaczuszki mają krótkie nóżki. Czy kaczuszki, nóżki, jak kaczuszki? Coś to było. Taka piosenka stara już, chyba przedwojenna nawet. Patrzcie, jakie ja pamiętam czasy przedwojenne. Kurczę. Jaka ja muszę być stara, że ja pamiętam takie piosenki. O, tu zapycha. Zapycha, zapycha. Motorówka. No, a jeszcze sobie ją sfilmujemy. Kurczę, atakują mnie jakieś muszki. Zapycha. I tam jest dalej jakiś zakręcik. Nie, już dalej chyba nie ma wejścia. Tylko do tego czerwonego, do tej czerwonej wieżyczki. I koniec. Chyba tam przejść, chociaż nie. Może tam jest przejście.
Nie. Tylko do tej czerwonej wieżyczki. Do tamtej zielonej jest z tamtego drugiego pomostu. O, z tamtego, z tamtej strony zachodniej. Z tamtej zachodniej strony to tam trzeba przejechać, żeby móc sobie dojść falochronem do tej y, tamtej zielonej wieżyczki. A tu możemy dojść tylko do czerwonej po wschodniej stronie. No to co, moi drodzy, zapraszam Was znów na spacerek. Jak lubicie ze mną łazić. A jak macie mnie dość, no to się wyłączam i zapraszam Was na kolejny spacer po zachodniej stronie falochronu. Po, na falochron pójdziemy sobie zachodni. A to za chwilkę. Tu byłam, tu byłam, wszędobylska samochwała. Nara!